Na obra, niżej. No to czyli dobrze byłem. Na parterze. Co za... Czekaj, to pójdę tędy jeszcze zobaczyć, czy będzie. Jak tędy nie będzie, to zjeżdżamy na dół. Przy Rossmannie ktoś w ogóle chyba pisał. Czekaj, to ja z góry szukam Mediamarkta jeszcze.
O, kubx!
Ej, wiecie, gdzie jest Mediamarkt?
Mediamarkt jest tam na dole.
To Szymon, siemaneczko, prowadź. No możemy, no ja idę, dawajcie na Mediamarkt, panowie. Chłopie, ja nie ogarniam, gdzie jest Mediamarkt tutaj.
Dobra. W Fortnite.
No ja wiem, idziemy tam, chłopie, tam będzie nieźle.
Ty miałeś być?
Co?
Ty miałeś być normalnie? Ty ostatnio byłeś na Okęciu.
No byłem. Chłopie, teraz stream jest nawet prowadzony.
Kurde.
No zobacz, kamereczka jaka profesjonalna, widzisz?
O, może zdjęcia?
Dawaj, Jezu, jak ja wyglądam.
No i